Obecna sytuacja ekonomiczna zmusza wszystkich do podejmowania niekonwencjonalnych rozwiązań. Teatr Jeleniogórski zaprasza Państwa na spektakl z niespodzianką. Ale o tym, jak można spędzić wolny czas w teatrze i jaka to będzie niespodzianka, opowie Państwu pani Urszula Liksztet.
Dobry Państwu. Zapraszam Państwa dzisiaj do Teatru Norwida na dwa przedstawienia. piętnastego maja o godzinie dziesiątej i jedenastej piętnaście na scenie studyjnej będzie można zobaczyć monodram pod tytułem Romans Beniowskiego w wykonaniu pani Irminy Babińskiej. Natomiast szesnastego maja o godzinie dziewiętnastej obejrzymy przedstawienie y, Cinema na dużej scenie i pokaz mody, kolekcję wiosenną mody przygotowaną przez trzy absolwentki Łódzkiej Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych, Wydziału Tkaniny i Ubioru. Pozwólcie Państwo, że szerzej opowiem o Beniowskim. Myślę, że wszyscy, którzy pamiętają tekst Beniowskiego, Juliusza Słowackiego, bądź też pamiętają przygotowany na początku lat siedemdziesiątych przez Adama Hanuszkiewicza na dużej scenie naszego teatru przedstawienie Beniowskiego, wiedzą, jak trudno jest przedstawić pojedynczemu aktorowi ten tekst. To też pani Irmina Babińska, która jest autorką, powiedzmy, adaptacji Beniowskiego, wybrała z poematu jeden wątek. Myślę, że wątek bardzo interesujący, mianowicie romans Beniowskiego i Anieli. I ten wątek prezentuje na scenie studyjnej naszego teatru. Monodram jest szczególną, szczególnym rodzajem twórczości aktora i y, bywa, z, bywa przygotowywany niezbyt często. Prezentowane są zwykle monodramy, jak Państwo może wiedzą, na festiwalach Teatru Jednego Aktora. W naszym teatrze pojawia się on rzadko. Z tym większą przyjemnością mogę zaproponować Państwu obejrzenie Irminy Babińskiej właśnie w Beniowskim.
W monodramie aktor pozostawiony jest sam sobie. Nie ma możliwości oparcia się w rekwizycie czy w partnerach występujących z nim razem na scenie. Sam wobec widowni prezentuje swoją sztukę, swoje umiejętności, swoją wrażliwość, swoją wyobraźnię. Myślę, że pełnię tego wszystkiego możemy obejrzeć właśnie w Beniowskim, którego przygotowała dla naszej sceny pani Irmina Babińska. Zapraszam Państwa serdecznie. Przypominam, że pierwsze przedstawienia piętnastego maja o godzinie dziesiątej i jedenastej piętnaście. O innych będę informowała na bieżąco. I teraz króciuteńko jeszcze chciałabym przypomnieć o przedstawieniu Cinema. Mówiłam o nim kilkakrotnie, prezentując fragmenty recenzji. Myślę, że nie trzeba już Państwa zachęcać do obejrzenia tego przedstawienia. I chciałam jednocześnie przypomnieć, że y, będzie się odbywał tego dnia, szesnastego maja, również pokaz mody z kolekcji wiosennej. Jako ciekawostkę mogę zasygnalizować, że będą prezentowane również ubiory, no powiedzmy unikatowe, to znaczy przygotowywane na szczególną okazję, na jedną okazję, dla jednej osoby. Takie ubiory, które są no jakby komponowane na modelce i tylko na jeden, jedyny, niepowtarzalny wieczór. Zapraszam serdecznie do teatru. Dziękuję bardzo.